Widzę, że tutaj może być lekka, delikatna walka. A! A! Au! Ale to było pięknie ograne, moi drodzy. Serwus, witam was bardzo serdecznie z tej strony Soulson, a dzisiaj wracamy sobie do Wild Rifta z powrotem. Nie było przez tydzień Wild Rifta, dzisiaj kontynuujemy naszą serię od brązika do diamencika. <clears throat> Niestety, moi drodzy, mam bardzo przykrą wiadomość, ponieważ spadłem. Spadłem z dywizji e, Platyny dwa, trochę sobie pograłem poza odcinkami. Niestety, no nie mam dobrej pasy, jakoś tak nie mogę do tego podejść. Prawdopodobnie to przez zmianę linii, bo grałem bardzo długo jako A D carry, się przyzwyczaiłem i teraz no pewnie chwilę zajmie przeniesienie się. Postanowiłem, że pogram na środku, więc tutaj sobie zagrałem trzy mecze w sumie na, na midzie już. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie to lepiej, no i liczę na to, że już tą Dianką wykierujemy, bo Dianko nie idzie generalnie tak źle. Jak widzicie pięć sześć, sześć siedem, więc not bad, natomiast generalnie team no nie trafił mi się idealny, więc ciężko cokolwiek wygrać. Mam nadzieję, że teraz będzie inaczej. Zanim przejdziemy do pytania odcinka, polecam i odpowiedzi, chciałem was poprosić, żebyście zasubskrybowali kanał, ponieważ kontynuujemy naszą misję po Apollo do dziesięciu tysięcy subskrypcji. Naszym celem jest, tak jak dobrze wiecie lub nie wiecie, jeżeli jesteście nowi, dobicie dziesięciu tysięcy subskrypcji do końca roku, więc będę wam bardzo wdzięczny za każdy pozostawiony sub. No i możecie również strzelić łapkę w górę i komentarz, jeżeli wam się odcineczek spodoba i chcecie wspomóc rozwój kanału. A teraz przejdźmy już do jednej z tych trzech rzeczy, co? Zacznijmy może od mm, pytania odcinka. Witam was, moje drogie duszyczki, w pytaniu. Dzisiejsze pytanie zadał użytkownik Zielek Koks, a wiadomo, że Zielek jest koksem, więc zadał on koksiarskie pytanie i zapytał, o czym myślałeś, gdy zakładałeś kanał na YouTube. I prawdopodobnie dobrą odpowiedzią, aby tutaj się wam przypodobać, byłoby, że o was, o widzach, o ludziach, którzy mnie subskrybują. No ale tak nie było. Generalnie zakładając kanał na YouTube, myślałem, aby osiągnąć coś wielkiego. To jest najprostsza wersja. Myślałem o tym, aby osiągnąć coś wielkiego. Poza tym, to jest taki priorytet, aby osiągnąć coś wielkiego. To był mój taki cel, który zawsze mi gdzieś przyświecał, gdy zakładałem każdy z moich kanałów. No ale poza tym myślałem również, aby mieć po prostu pracę, którą lubię, żeby mieć pracę, którą chcę robić, a nie chodzę do niej za karę tylko po to, żeby przesiedzieć tam osiem godzin i zrobić hajs. No ja nigdy tak bym nie potrafił żyć, więc chciałem mieć zawsze pracę, którą lubię robić i która po prostu będzie mi odpowiadać, który, w której będę mógł się wykazać, będę mógł robić to tak, jak ja chcę, żeby pracować na swoich zasadach, a nie żeby też szef mi stał nad głową i mówił tutaj podpisz, tutaj nie wiem, sprawdź to i tak dalej. Wolałem mieć, być sam sobie szefem i też o tym trochę myślałem. Myślałem też o tym, aby właśnie wypełnić tak jakby moje marzenie z dzieciństwa, bo zawsze posiadanie kanału na YouTube dobrze prosperującego i bycie rozpoznawalnym youtuberem było moim celem.
Więc to również była jedna z rzeczy. Hajs był kolejnym, bo dobrze zdaję sobie sprawę, że z YouTube'a można wyciągnąć niebotyczne pieniądze, jak to robi chociażby ekipa, czy no Team X, tak? Albo po prostu ci topowi youtuberzy jak Rezi, czy Gimper, czy inni. No, można z tego wyciągnąć siano, więc to był kolejny przykład. Aż się zmęczyłem tym mówieniem. No i jeszcze o czym myślałem? Taką myślę, że dopinającą tą rzecz wszystko jest trochę tak jakby pomoc innym, bo zda- zawsze zdawałem sobie sprawę, że posiadając dużą zgraną społeczność, która jest jak jedna armia tak naprawdę, jesteśmy w stanie robić niesamowite rzeczy i każdy z nas, okej, może mało, ja sam też mogę mało, nic nie mogę praktycznie i większość z was z osobna też może mało, więc osobno możemy mało, ale jeżeli jesteśmy jedną wielką zgraną armią, która tylko idzie naprzód i robi dobre rzeczy, to możemy osiągnąć naprawdę cuda. I to jest też takie fajne, że właśnie mając taką armię, będąc w takiej społeczności, można osiągnąć niesamowite rzeczy i pomóc naprawdę wielu osobom. Ale no, do tego są właśnie potrzebni ludzie. I to był też taki jeden z moich celów dopinających właśnie założenie kanału i dopinających odpowiedź na to pytanie, o czym myślałem, gdy zakładałem kanał. Ale podsumowując, głównym moim celem właśnie było osiągnąć coś wielkiego. Przechodzimy teraz do hashtag polecam i Tomcio Trolek, po, pewnie troluje nas tutaj, ten Tomcio, aczkolwiek poleca nam jajko z bekonem i chlebem. Mm, już czuję ten zapach bekonu smażonego, mm, jajecz, mm, jajeczniczka na bekonie, ojoj, takie śniadanko. Ah, mm, mm. Ale za to nie polecę nam parówek z nutellą. Kto próbował, niech da znać. A propos poprzedniego polecam, tam pan Cegiełka chyba, czy ktoś zaproponował paprykę z solą kuchenną, ja to spróbowałem i to nie polecam. Ja nie, ja nie polecam, ja nie, po, ja nie polecam papryki z solą kuchenną. Szczerze myślałem, że zwymiotuję, bo to, to nie było dobre. I mean, papryka z solą kuchenną nie. I tak jak tutaj pisze Tomcio Trolek, parów, palu, palu, parówki z nutellą również nie, ale jajko z bekonem i chlebem jak najbardziej Tomcio poleca, więc spróbujcie, dajcie znać. Ja coś czuję, że to może być dobra propozycja. A więc teraz pora na odpowiedź. Odpowiedź na pytanie z poprzedniego odcinka jest od Billsona i brzmi ona: wyglądałby jak X. Jedna kreska, dziobak, a druga mrówkojad. Geniusz, po prostu, no geniusz. Geniusz w czystej postaci niczym Einstein sto czterdzieści osiem i pół I Q. No, ja jestem, no, w niebo wzięty z takiej odpowiedzi. Naprawdę. Jedna kreska X, a druga mrówkojad. Ja widzę. W ogóle pytanie brzmiało, jak wyglądałby mały dziobak po skrzyżowaniu z mrówkojadem, a więc jedna kreska musiałaby być trochę mniejsza niż ta druga, bo wiecie, no mały dziobak i mrówkojad. Hm. No, aczkolwiek tak, tutaj prawdopodobnie tak by wyglądał. By był po prostu X-em.
To jest właśnie skrzyżowanie małego dziobaka z mrówkojadem. Więc no, Bilson, Bilson, Bilson. Odpowiedź, mua. Ja jestem e, szczęśliwy, że odpowiedziałeś na to pytanie. Dzięki temu wiemy już, jak wyglądałby mały dziobak po skrzyżowaniu z mrówkojadem. A teraz w dzisiejszym odcinku pytanie na jutro, nie na jutro, na piątek, brzmi, czy jesteście na to gotowi? Co może leżeć na stole? Najśmieszniejsza odpowiedź trafia do następnego odcinka. Let's go! Więc na koniec pamiętajcie o trzech hashtagach. Hashtag pyt do pytania, na które odpowiem w następnym odcinku. Hashtag polecam do polecenia czegokolwiek i hashtag O D P do odpowiedzi na to pytanie, które zadałem teraz, czyli co może leżeć na stole. A ja serdecznie zapraszam do tryhardowego gameplayu w, z naszej kochanej serii od brązika do diamencika. Miłego oglądania. No i znajdujemy się w ekranie wczytywania postaci. Jak widzimy, mamy jednego golda, jest to Serafin, a w naszej drużynie postacie takie jak Nasus, Jhin, Amumu, Katarina oraz Serafin. I gramy przeciwko Fiora, Evelynn, Sona, Ezreal oraz Lux. Więc dzisiaj sobie zagramy prawdopodobnie przeciwko Lux, tak mi się wydaje, że nam idzie, a to całkiem okej, bo możemy ją, myślę, całkiem nieźle kontrować, jeżeli oczywiście ona spali swoje umiejętności. U nas cztery platyny, jeden gold, więc no gramy chyba na takim niższym elo, tak mi się to wydaje. Jhin z masterką oraz Amumu z masterką. Wszyscy z masterką oprócz mnie. Swoją drogą. Jest to dobra informacja, I guess. Mam nadzieję, że to nam pomoże wygrać gierkę. No i co? I idziemy typowo w tryhard i ja osobiście zaczynam z wzmacniającą księgą. Ta wzmacniająca księga pomaga mi zdawać większe obrażenia z Q, czyli z naszego skaczącego ostrza. No i dzięki temu znacznie lepiej mi się gra. No i oczywiście maksuję Q pierwsze, nasze skaczące ostrza, by zadawać obrażenia na dystans, bo jak wiemy, Katarina jest postacią e, male. Nie male, male, mel, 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 no że atakuje wręcz. Nie, że jest chłopa, chłopem, no bo chłopem nie jest. Ale jest postacią walczącą wręcz, więc no tutaj mam może... Lux nas może obijać, więc nie pozwólmy jej zbytnio na to. Ona się nas też będzie bała trochę. Widzę, że tutaj się tak, tak jakoś... Nie, o, o, farma! Fuck, straciliśmy farmę, szkoda. No i zobaczcie, właśnie o to chodzi. Ona nas trafiła teraz z klatki i dosyć mocno obiła. My tutaj dużo nie zrobiliśmy niestety. No jest to ból. Teraz trafiliśmy ją ze skaczącego ostrza, no ale teraz będzie coraz ciężej, bo ona może rzucać tymi klatkami teraz i tymi swoimi kulkami analnymi, aby nas tutaj blokować. Mam nadzieję, że to jakoś wypali. Znowu oberwała. Jest to świetna informacja, nietrafione. O nie, nie podwierzę. Fuck. Ale głupio ober- oberwaliśmy, słuchajcie. No będziemy ją obijać tym skaczącym ostrzem i będziemy liczyć na to, że tutaj uda się nam cokolwiek zrobić. I tak do szóstego raczej zagramy def- defensywnie, dopiero później będziemy tutaj ją napierać. Szkoda, że już został spalony przez nas kwiatek, więc no nie mamy już tutaj leczenia niestety.
Ła, zostaw mnie. Nie.
Tylko głupcy się wahają.
Hmm, moglibyśmy tam skoczyć, ale to jest ryzykowne. A to jest farma. Okej, skaczemy. <laughs> Dobra. E, tu jest duży minion, nie chciałbym go stracić. Idzie Amumu. Okej, ona ucieknie raczej. No ale, ale spaliła w flesza. Spaliła flesza. My co prawda spaliliśmy niestety Ignite'a. E, była tutaj chyba Evelynn, tak? O ile się nie mylę, Evelynn jest na, na topie. Dokładnie, ona robi te tam, tam wampy, czy jak to się tam nazywa? Te wilki. Więc e, uważajmy, postawmy sobie tutaj warda. On nam da solidną wizję. Ona chyba jeszcze nie ma wystarczającego poziomu.
Niech poleje się krew.
Ale na farcie ona tutaj żyje. Nie, świetnie, uciekła. A my akurat wbiliśmy szósty, zajebiście. Oj, idzie Fiora, spadajmy stąd. No i świetnie. W ogóle Fiora jest na dżungli? Nie, niemożliwe. To Fiora musiała z Alei Barona zejść do nas w takim wypadku. Więc nasz Nasus ma tam teraz delikatną przewagę. W ogóle dzisiaj sobie do odcinka nie przygotowałem herbatki ani kawki. Dzisiaj wyjątkowo jakąś Pepsi piję.
Streszczaj się.
Mm. Powiem wam, że naprawdę dawno nie piłem e, czarnego napoju. Tam to wypikam, bo... A nie, zresztą. Walić. I tak mi nie płacą. <laughs> I nie będą płacić. Przynajmniej nie tak szybko. Dobra, oberwała. Atakujmy tutaj. E, w K, nie. Ale spaliła ulta. Ale głupia, ale głupio. Natomiast nie dajmy się złapać w klatkę, bo złapanie się, danie się złapać w klatkę przez nas teraz może skutkować nawet śmiercią. No więc dzisiaj wyjątkowo ani wody, ani kawki, ani herbatki. Dzisiaj wyjątkowo e, Pepsi Cola. Gramy w Lola. Więc tutaj na spokojnie sobie będziemy wszystko pykać i mam nadzieję, że uda nam się wygrać, bo szkoda byłoby to przegrać. Zobaczcie, no dalej obrywa. Nie podchodzi zbytnio, więc jest ok w miarę. No myślałem, że będziemy mieli większy problem, ale wychodzi to całkiem naprawdę ok. Więc liczę na to, że po prostu im dłużej będziemy grać, tym większą przewagę będziemy zyskiwać. Ona ma bardzo słaby refleks, myślę, że powinna dwa razy szybciej rzucać to wszystko. Um, I skoczmy pomóc tam Amumu, Amumu, Amumu. Widzę, że on się tam bije. Pytanie tylko, jak mu to wyjdzie. Jestem już Fiora, więc na pewno pójdziemy mu pomóc.
Pokonany.
Ej, ona się cofa czy nie?
Tylko głupcy się wahają. Następnym razem
Okej, zostały tutaj popalone flesze. Yy, to zajebista informacja, bo to znaczy tylko tyle, że my możemy się w nią wbić. Szkoda, że ona ma tą swoją yy, tarczę. Nie wiem, czy ona ma, również ma barierę. Nie, ona ma Ignite'a chyba. Dokładnie. Nasza drużyna chyba bierze smoka, o ile się nie mylę?
Górna wieża jest atakowana.
Nie, nie bierze smoka. Dobra, możemy tutaj spuszować trochę wieżę. Myślę, że nie powinniśmy umrzeć, tym bardziej, że mamy jeszcze w, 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 flesza.
Się wahają.
Ale możemy się wycofać po miecz, pistolet Hextech, który zapewni nam fajny burst do obrażeń. trzy zero dla naszej drużyny. Jest to naprawdę świetna informacja. No i my, moi drodzy, tutaj z mieczem pistolet, więc okej, naprawdę okej. tysiąc golda więcej od Lux mamy...
Przybywam.
Hmm. Naprawdę fajnie to wygląda. Mamy najwięcej golda w grze. Jest to naprawdę świetna informacja. I mean, like, naprawdę świetna informacja.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Środkowa wieża jest atakowana.
Nie wiem, czy ona nas nie, nie zabije jeszcze, wiecie?
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
<laughs> Puść mnie! Dziękuję.
Atakować, atakować smoka.
Okej, i teraz powinien dostać, nie wiem, takiego strzała od Jinx czy coś. Tu mają Jinx, nie? Nie mają Ezreala, przepraszam. Takiego shota od Ezreala, nie? Z ulta powinien dostać i na tym by się skończyła moja przygoda z uciekaniem. <laughs> Ale fajnie tam załatwieni przeciwnicy.
Wieża jest atakowana.
siedem jeden. Świetnie. Kto umarł raz nam? Support, więc to jest jak najbardziej... No, śmierć supporta jest jak najbardziej e, wliczona w koszta. Tutaj zwycięstwa, więc my tutaj możemy wracać do obijania naszej Jing, e, Lux.
Się od wrogiego bohatera.
No my bardzo dobrze kontrolujemy Lux tak naprawdę z tego, co widzę aktualnie. Zobaczcie, ile ona oberwała obrażeń od naszej jednej umiejętności. Okej, jest tutaj ward. Już nie ma warda. No i my możemy tutaj iść z naszą drużyną. Być może uda nam się tutaj zabić nawet przeciwników.
Pokonany.
Okej, słuchajcie, tutaj bardzo głupio oberwaliśmy. No i jest tutaj e, Lux również. No i tutaj może nasza... Aaaa! Run!
Zniszczona. Wykonujesz serię zabójstw. Dwa trupy. Siejesz spustoszenie.
U, u, dobra, żyję, żyję.
Dobra, cofnijmy się, nie chcemy umrzeć, mamy red buffa, szkoda byłoby go stracić. No, tam się, słuchajcie, niezła jatka wy-, wywiązała, natomiast e, żyjemy, faktycznie trochę na szczęściu, ale udało nam się to wszystko przeżyć, więc udajmy się teraz na topa, tam da-, darmowy double kill tak naprawdę, o ile dobrze się wbijemy, chociaż boję się, że drużyna przeciwna zdąży wziąć tego smoka, chociaż jest już tam Serafin, no i myślę, że tutaj faktycznie ten double kill może siąść, jeżeli od, tylko odpowiednio się wbijemy, więc dajmy tutaj do ataku dla naszej Serafin. Nie. Niestety. Niestety za szybko lub nawet za późno użyliśmy ultimate'a. No i słuchajcie, ta, co, co, co ta Evelynn robi?
Tylko głupcy się wahają.
Powinniśmy się stąd wycofać, nie powinniśmy ich gonić. E, zróbmy smoka w ogóle, halo.
Jesteś nie do powstrzymania.
Okej. Tutaj Amumu zaczął robić smoka, więc idziemy mu od razu pomóc. Czy będziemy go coverować? Nie wiem. Mają ulta, Lux i Ezreala, więc może pomóżmy tutaj bardziej. Świetnie, udało się. No i od razu lećmy tutaj pomóc na topie naszej Seraf... Nie, tam nikogo nie ma. Świetnie, udało się. No i co? I teraz możemy wziąć roślinę leczącą drużyny przeciwnej. Wycofajmy się, spalony ult. My nie mamy też ulta, więc spokojnie. Mhm. Wycofajmy się, wycofajmy się. To jest dobry moment na wycofanie się, chociaż mam, mam nadzieję, że tutaj Ezreal. Ależ piękna wbitka! Ależ zajebiście tutaj Amumu się wbił. No i słuchajcie. No i mamy to. Górna wieża, dwa trupy dla nas. No ja jestem, słuchajcie, tutaj bardzo, ale to bardzo dumny z tego, co zrobił Amumu. No i myślę, że ten meczyk, no może, może należeć do wygranych, o ile no nie przestaniemy grać tak dobrze, jak gramy. Cofnąłbym się po kulę, chociaż możemy jeszcze zacząć puszować trochę. Prawdopodobnie gdzieś tutaj będzie Fiora, bo ona uciekała. No mamy dużo minionów, ja bym się, ja bym, ja bym spuszował jeszcze trochę, być może uda nam się to zrobić. Mamy tutaj dwójkę sojuszników. E, no i moi drodzy, nie ma mida. Nie ma mida, świetnie. No i teraz bym się na pewno wycofał, bo no to jest tak naprawdę cały itemek, więc jest to dużo. Mogłem się wycofać, nie wiem dlaczego się nie wycofałem.
Okej, jest Sona, spadajmy, bo ona może nas zultować. W każdym razie tutaj e, Lux nie żyje. No i Evelynn na topie puszuje, a nam dalej brakuje tego itemku, więc no ja bym chciał już się tak naprawdę wycofać. Mamy kulę nieskończoności, mamy absurdalnie wielką pałę i joańską in erekcję? Tak? Jak to się tutaj czyta? A, no, zaklęcie erekcja. <laughs> Inercja, oczywiście. No i co? I spróbujmy tutaj zabić to, to, to.
Będą martwi, nim upadną na ziemię.
No i świetnie.
To za proste.
No i świetnie, to było easy. Bardzo nie ogarnia ta Evelynn. Naprawdę mamy szczęście, że trafiliśmy na słabego junglera z drużyny przeciwnej. No i również słabego midlanera, no bo tutaj nie oszukujmy się, ale ta Lux no miała ciężko i nie grała zbyt dobrze, dzięki czemu my mogliśmy się wyfarmić tak, napra- na, tak naprawdę i zdobyć przewagę, którą teraz tracimy, bo nie ma nas z drużyną. Natomiast my tutaj puszujemy topa, więc no jest to na pewno jakiś plus. W sensie spuszowanie wieży również jest ważne, więc tutaj puszujmy, puszujmy. Mam nadzieję, że nam to się opłaci. Zobaczymy. W każdym razie im więcej wież spuszowanych, im więcej golda mamy, tym lepiej tak naprawdę. Tutaj gdzieś nas...
Dlaczego? Bo mogę.
Mhm. Ale nie weźmiemy tej wieży, co? Nie, no nie weźmiemy tej wieży. A za chwilę możemy umrzeć, więc ja bym się teraz, słuchajcie, wycofał. Obwardował tutaj dżunglę przeciwników. Obwardował tutaj dżunglę przeciwników. No i dał tutaj, żeby się może zgrupować, bo tutaj na pewno będziemy, będziemy w stanie ich zabić, słuchajcie. Oni gdzieś tutaj będą przychodzić ra- raczej. Jest Sona, nie wiem, co ona robi. Okej, wycofała się. Spoko. No i udajmy się teraz do drużyny na bota, bo widzę, że tam się coś będzie działo. Coś się będzie działo na bocie, ale jest również tutaj red buff, ale my mamy red buffa. Bardzo ładnie tutaj Nasus zabił kogoś. No i powinniśmy tam jak najszybciej biec teraz aktualnie, żeby wspomóc naszą drużynę, na plecy wbić tutaj przeciwnikom i być może ich pozabijać.
Do ataku! Tylko głupcy się wahają.
Ignorujemy ją. Wbijamy się w, najsła- w najsłabsze ogniwa.
Sojusznik pokonany. Jesteś legendą.
No i to najsłabsze ogniwo nas zabiło tutaj. E, trochę źle rozegrana akcja, źle rzucone sztylety. E, no i przeciwnicy tutaj przeżyli niestety. Zastanawiam się, co tutaj jeszcze Amumu robi z tym Ezrealem. Goni go, goni go po całej mapie. Tutaj jest tak naprawdę stun, ale Ezreal raczej ucieknie, dokładnie tak myślałem. No i tutaj jeszcze flash od Amumu. Amumu nie poddaje się, złapał go linką i go zabił na szczęście. No ale nie ma teraz Jhina, nie ma teraz Jhina, walczy Fiora versus Amumu. No Amumu tutaj zadaje solidne obrażenia, natomiast ma mało H P. No i doszedł tutaj Jhin na low. Niestety pojawiła się również Evelynn i Amumu nie żyje, moi drodzy. Na low jest Fiora, na low jest Jhin. Jhin zabił... Umarł. Jhin po prostu umarł. <laughs> Dobra, Jhin umarł.
My również mamy fajne staty, jeden, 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 jeden. Okej, I guess. E, powinniśmy skupić się na smoku. Smok da nam przewagę, a weźmiemy go z palcem w uchu, o ile się nie mylę. O ile przeciwnicy go nie wezmą. Puszujmy tutaj mida na szybko i skoczmy zobaczyć tego smoka, bo ja nie wiem, czy przeciwnicy go właśnie teraz nie robią. I czy Fiora to nie jest tylko dywersja.
Dlaczego? Bo mogę.
Ojej, możemy tutaj umrzeć. Dokładnie, tak myślałem. Niestety skutecznie nas tam Lux wraz z mm, Soną odgoniły. I Evelynn udało się zniszczyć tak naprawdę. Evelynn udało się zniszczyć, e, zabić po prostu tego smoka. Natomiast zobaczcie, jak bot jest puszowany dzięki temu, że przeciwnicy tak długo byli na tym topie, można powiedzieć, na dżungli, tak? W sensie byli na, no, na Alei Smoka byli. Dalej jest dwójka. E, dzięki temu bot jest cały spuszowany. No i zobaczcie, zobaczcie, to ten nawet Nexus. Bang. Nexus nie ma tysiąca H P. Na razie to nie będzie koniec, bo już tutaj został sam Nasus. E, natomiast, no, jak najbardziej wymiana w porządku, moim zdaniem. E, wieża na bocie za oceanicznego smoka. Wydaje mi się to wymianą ok, plus tam jeszcze pamiętajmy, że umarła Lux. Ale no powiem wam, że przyjemnie się gra tą Katariną. Naprawdę, widzę, że tam Nasus teraz chyba będzie chciał Lux zabić. My się udajemy temu go wspomóc, w razie gdyby ona chciała mu uciec. Chociaż nie powinna. Mhm, dokładnie. No i puszujmy tego bota. Skoro już tu jesteśmy. Albo, ale nie, w sensie nie puszujmy bota sami. Myślałem, że z Nasusem będziemy puszować, ale ja bym wolał powalczyć, ja bym wolał zgrupować się tutaj i coś porobić. Widzę, że tutaj może być lekka, delikatna walka.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Udało ci się zabić wroga. Trzy trupy. Wykonujesz serię zabójstw. Przeciwnik pokonany.
A! A! Au! Ale to było pięknie ograne, moi drodzy. Trzy trupy, no powiem wam, że ja jestem dumny z tej akcji. No żeż, moi drodzy, ależ to było piękne. Dobra, powinniśmy uaa, kończyć. Pudło. I bęk! Kolejna śmierć, spustoszenie na sam koniec. E, no i tak, moi drodzy, można grać. No powiem wam, że ja z tego meczyku jestem mega zadowolony i chyba troszeczkę zacznę grać więcej Katariną, bo ona się wydaje naprawdę kozacka.
Chociaż no, weźmy pod uwagę to, że tutaj przeciwnicy nie mieli zbytnio tak naprawdę postaci z hard C C kami, przez co poszło nam tak łatwo. Natomiast no ja jestem jak najbardziej szczęśliwy z tej gierki. Mam nadzieję, że wam się również podobało. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Uprzejmie jeszcze raz proszę o subskrypcję, będzie, będzie to dla mnie naprawdę duża pomoc. I zapraszam was już w piątek do kolejnego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.